Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam, jak prezentuje się platforma kursu online Biblia Marketingu Beauty, czyli kursu, który został stworzony dla właścicieli salonów kosmetycznych, salonów fryzjerskich bądź osób, które działają w branży beauty, wellness, hair, health. Jednakże dzisiaj nie skupimy się na omawianiu ogólnikowych tematów, na przykład takiego tematu, dla kogo ten kurs powstał, ponieważ te wszystkie informacje, tak jak teraz możecie zauważyć na załączonym obrazie, znajdziecie na stronie kursu, a link to arkadiuszhabrzyk.pl/kurs. A dzisiaj skupimy się na wyglądzie oraz samym panelu kursu, czyli tego, co widzi oraz z czego może korzystać nasz kursant, dokładnie kursu Biblii Marketingu Beauty. Możemy zauważyć, że po lewej stronie mamy podział na podstawowe moduły, które zostały utworzone w kursie i mamy tutaj 6 modułów. Pierwszy moduł to fundamenty i fanpage Instagrama. W nim też mamy zawarte lekcje. Drugi moduł to skuteczne strategie promowania online. Trzeci moduł to moduł komunikacji. Czwarty moduł to materiały reklamowe. Piąty moduł to wszystko związane z reklamą, która sprzedaje w branży beauty na Facebooku i Instagramie. A szósty moduł to studium przypadku, czyli konkretne schematy, konkretne przypadki, jak my działamy u naszych klientów i co dokładnie robimy, by nasze kampanie reklamowe przyciągały coraz to więcej klientów, coraz to więcej osób na reklamowane zabiegi, na reklamowane usługi. I co najważniejsze, ten kurs cały czas będzie modyfikowany. Ze względu na to, tak jak teraz tutaj będzie można zauważyć, że cały czas powstają nowe pomysły na kolejne tematy. I pomysły te wychodzą od naszych aktualnych kursantów, którzy proponują nam, co też chcieliby jeszcze zobaczyć w naszym kursie i dzięki temu my możemy tworzyć taką lekcję dla wszystkich kursantów, dzięki czemu też ta wiedza, którą przekazujemy w tym kursie, cały czas się poszerza i cały czas będzie poszerzana. W gruncie rzeczy najwięcej nagrań, które aktualnie przeprowadzamy, dajemy do modułu szóstego, studium przypadku, czyli cały czas będziemy teraz uzupełniać nowe to lekcje związane z konkretnymi usługami, związane z konkretnymi przypadkami naszych klientów oraz schematów, które cały czas odkrywamy, które cały czas być może też trzeba modyfikować ze względu na to, iż też Instagram, Facebook proponuje i daje co jakiś czas pewne zmiany. Tak więc tutaj cały czas w tym kursie będziemy takie informacje Oczywiście publikować, aktualizować dokładnie. Tak więc co tutaj jeszcze można powiedzieć? Tak jak można zauważyć, jeszcze przed wszystkimi modułami mamy wstęp, gdzie zacznij tutaj, czyli tutaj pierwsza informacja dotyczącego naszego kursu, to taka informacja, jak z tego kursu powinniśmy korzystać. Są to takie podstawowe zasady, podstawowe wskazówki, którymi ja osobiście polecałbym się kierować w sytuacji, gdy chcemy nauczyć się i przenieść całą wiedzę poznaną w Biblii Marketingu Beauty do swojego przypadku. Bonusy to materiały, które mamy do pobrania, czyli do każdej lekcji, do większości z lekcji mamy pliki PDF, mamy pliki, które można pobrać i uzupełniać na przykład jako zadania na kartkach A4 i tutaj mamy na przykład taki przykład, czyli content pomocnik bądź niezbędnik dobrego posta, gdzie teraz trudno będzie mi to wyjaśnić, na czym to dokładnie polega, jednakże w konkretnych lekcjach mamy konkretne schematy, które możemy pobrać i uzupełniać, czyli są to takie pomocniki każdego kursanta, by przeniósł on przypadki z kursu na swój biznes, na swoje usługi. Zminimalizujemy sobie tutaj tu kursy i przejdziemy do modułu pierwszego. Czyli w module pierwszym poznamy dokładnie, tak jak sama nazwa wskazuje, wszystko, co związane z fundamentami, z podstawami fanpage i Instagrama. I nie należy tego traktować z góry, gdzieś lekceważyć ten temat, z tego powodu, iż nie są to takie totalne podstawy. Uwierzcie mi, że większość salonów, większość gabinetów już tych sześciopoziomowych modelów, modelu dochodowego fanpage, modelu dochodowego Instagrama nie przestrzega. Tak więc nie są to banały, które gdzieś można spotkać na internetowych forach, w darmowych źródłach, tylko już fundamenty to filmy związane z konkretnymi wskazówkami, które należy wdrożyć do swojego beauty marketingu.
O pozycjonowanie naszego salonu, ale żeby on
Mniej więcej prezentuje się to w ten sposób. Cały czas pokazujemy to na konkretnych przykładach, wszystko dokładnie omawiamy. Również mamy tutaj okazję poznać na przykład informacje na temat ruchu organicznego, ruchu płatnego, czym on się różni oraz poznawać wszystkie schematy oraz konkretne przykłady tematyk, które warto poruszać, jeśli chodzi o konkretne przykłady, bądź również takie wskazówki w pierwszym module, jak konkretne case study,
Jeśli mamy salon kosmetyczny, to warto każdy z Cześć. Zastanawiają się nad tego typu. Cześć.
Jak tworzyć samodzielnie zdjęcia w tle, jak wycinać postać z tła i dzięki temu tworzyć jeszcze lepsze przykłady zdjęć w tle. Czyli również uczymy się, jak w prosty sposób samemu będziemy mogli obsługiwać i tworzyć proste grafiki, które w późniejszym etapie będziemy wykorzystywać w naszych mediach społecznościowych. Drugi moduł jest poświęcony skutecznym strategiom promowania online, czyli pokazuje takie darmowe strategie, z których mało kto korzysta, a warto je wdrożyć, ponieważ w działaniach długofalowych są one naprawdę bardzo, bardzo opłacalne i nie należy ich zaniedbywać. Trzeci dział jest mocno powiązany z komunikacją, czyli z tym, co powinniśmy publikować na naszych mediach społecznościowych, na naszym Instagramie czy też fanpage'u. Czyli dokładnie obrazuję Wam formy, z których możemy korzystać. Od razu przedstawiam Wam to na prostych przykładach i obrazuję różnice tych form i wskazuję, kiedy z której to powinniśmy też korzystać.
Wam przykład. Dzięki temu też można publikować live przykład, tak.
Dokładnie w komunikacji również poznajecie Beauty Content Formułę, czyli moją autorską strategię, która jest związana z budową schematu strategii publikowania postów. Tutaj prezentuje się w miniaturce Beauty Content Formuła, dokładnie schemat Beauty Content Formuły, gdzie w całym filmie oraz w całym dziale, w całym module trzecim poznajecie strategię Beauty Content Formuły, czyli formuły, która umożliwia Wam stworzenie materiałów raz, a później zapętlania ich w pewien proces sprzedażowy. Czyli jeśli nie mamy pomysłów na to, co publikować, albo publikujemy treści i nie pozyskujemy nowych klientów, w żadnym stopniu nie angażują nowych klientów, no to Beauty Content Formuła te problemy rozwiązuje i ułatwia cały proces publikacji treści w 100%. Czwarty dział, czwarty moduł to materiały reklamowe. Pokazuje, jak dokładnie stworzyć albo jak dokładnie tworzyć samodzielnie wideo, które można opublikować na fanpage'u, na Instagramie. Pokazuje, jakie posty, jak wykonywać zdjęcia w salonie. Pokazuje niezbędny sprzęt, który warto też mieć, jeśli zależy nam na dobrej jakości, oraz przedstawiam aplikacje, z których warto korzystać na swoich smartfonach, które ułatwiają nam pracę w social media jako salon, gabinet beauty.
Piąty moduł jest mocno rozbudowany i zawiera on wszystko, co związane z płatną reklamą Facebook Ads, Instagram Ads, czyli jeśli zależy nam na działaniach płatnych i dynamicznym rozwoju naszej firmy, naszego gabinetu, naszej działalności, to w tym module poznamy dokładne wskazówki związane z pracą z reklamami na Facebooku. Czyli stworzymy sobie schematy, które są skuteczne i zobrazujemy sobie dokładnie etapy kampanii reklamowych, analizę kampanii reklamowych.
W drugiej kolejności mamy nagłówek. Jest to miejsce zaraz po tytule naszego.
Przedstawię Wam najlepszy model sprzedażowy, który działa, jeśli chodzi o usługi z branży beauty.
Jest to w formie jednego zdania.
Przedstawię Wam cele reklamowe i co najważniejsze, nie trzeba się znać na tym wszystkim, by zrozumieć cały ten moduł.
I również mamy sekcję
Ze względu na to, iż od początku każda lekcja jest z poziomu najbardziej podstawowego do tych etapów coraz to bardziej zaawansowanych. Czyli te lekcje wystarczą, by każda osoba poradziła sobie dokładnie z tworzeniem samodzielnych reklam, które będą miały wysoką konwersję, będą miały wysoką skuteczność. I szósty dział to studium przypadku, gdzie pokazuję na konkretnych przykładach, jak pozyskuję, jak generuję leady na przykład na kursy, jak domykam potencjalne klientki na Facebooku i Instagramie, jeśli chodzi o makijaż permanentny, oraz również w kolejnych lekcjach będę tutaj przedstawiał każde inne usługi, takie jak depilacja laserowa, takie jak mezoterapia, takie jak modelowanie ust. Cały czas będziemy tutaj poszerzać swoją gamę nagrań wideo. Tak więc tak to się prezentuje od wewnątrz. Mam nadzieję, że teraz można bardziej sobie wyobrazić, ile to też ten kurs ma w sobie wiedzy, ile ma minut wiedzy nagranej oraz materiałów PDF załączonych, więc mam nadzieję, że udało mi się zobrazować, jaką wartość dla właściciela gabinetu, dla właściciela biznesu beauty ten kurs, czyli Biblia Marketingu Beauty, może pełnić. Jeśli mowa o innych informacjach o kursie, tak jak już na początku wspominałem, arkadiuszhabrzyk.pl/kurs, tam wszystko znajdziecie. A jeśli mowa o platformie, gdzie też możecie kupić ten kurs, to kurs.arkadiuszhabrzyk.pl, czyli wystarczy nam tutaj ten początek, kurs.arkadiuszhabrzyk.pl.
Mamy tutaj dokładnie opis kursu. Dodajemy do koszyka, kontynuujemy zakupy i możemy ten kurs dodać. Co więcej, dla wszystkich osób, które oglądają ten materiał do końca, przygotowałem kod rabatowy i kod rabatowy będzie kod rabatowy na kurs Biblia Marketingu Beauty, który zmniejszy cenę o 230 zł i kod rabatowy podczas zakupu, który należy wpisać, to Biblia 230. I gdy wpiszemy w kodzie rabatowym te hasło, ten kupon, to automatycznie cena kursu zmaleje do 230 zł. Jeśli masz jakieś pytania związane z kursem bądź naszymi usługami, jeśli chodzi o agencję Beauty Marketing, to zapraszamy do kontaktu i życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku 2020. Pozdrawiam.